Siemano, siemano, dzisiaj witam was w odcinku, w którym pokażę wam top pięć najlepszych kombinacji skinów. Mm, Jeśli gracie jakieś top modele u innych streamerów, to może akurat wam się przyda. Em, No i jeśli wam spodoba się ta seria, to napiszcie to w komentarzu. Myślę, że możemy zrobić tego z miniserię i możecie od razu też napisać, z jakiej kategorii chcecie następną, jakby następny film. No to możliwe, że zrobię z waszej kategorii, czyli na przykład, nie wiem, skiny tylko fioletowe i zrobię tylko fioletowe połączenia. No także co? Zaczniemy sobie. Pamiętajcie o kodzie w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, bo to mega wspiera. I zaczniemy sobie od pierwszego zestawu. Pierwszym zestawem jest pani przykładowo poborowa ze skrzydełkami od Amora. Wygląda to w taki oto sposób. Myślę, że wielu osobom może się to spodobać. Kilof mamy tutaj z ratowania taki o basicowy właśnie i śnieżynka z drugiego sezonu. Myślę, że spoko zestawik jak na numer jeden. Drugim zestawem jest Ruby z plecakiem od Czarnego Rycerza. Tak prezentuje się ten zestaw. Myślę, że również spoko zestawik. Do tego mamy kilof od Inferno i czerwoną parasolkę z sezonu trzeciego. Także co? Myślę, że spoko zestawik i lecimy do następnego. Już trzecim, nietypowym dosyć zestawem będzie pani dziesiątka. Z takim oto lodowym plecakiem od Amora, skrzydłami, z kilofem Drifta, który jest fajnie i pasuje do tego. I takim zwykłym, zwykłą lotnią lamorożca pośpieszoną. Także to jest kolejny zestawik numer trzy. Numer cztery jest on spoconym zestawem. Wygląda on w taki oto sposób. Pelerynka. Pelerynka od pana e, z kabla. Jeśli macie tego skinka, to idealnie pasuje właściwie do tego skina. Kilof od Mai, która była w pierwszym sezonie chapteru drugiego, z tego co pamiętam. I do tego parasol Fundatora. To był czwarty zestawik i lecimy już do piątego. Piątym zestawem jest basicowa, oczywiście nasza ulubiona aura. Do aury plecak od Midasa, łopata i zwykła parasolka. Także co? To by było na tyle. To było pięć zestawów. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, piszcie komentarze z następną kategorią, jaką mam zrobić. No i co? Siemano!